Dzień dobry, chciałam się tylko pochwalić. Zobaczcie, jak bazylia mi urosła i trawa cytrynowa. Jest to hit. Tutaj jeszcze. Tu się dopiero kiełkuje, tu już mięta mi rośnie. No, super to jest urządzenie.
A propos tej kanapy jeszcze, to jest najlepsza kanapa na świecie, to znaczy ten materiał. Jak widzicie, dziewczynki cały czas tutaj sobie leżą.
I'm just like freaked out because like I know our conversation earlier, and I'm like freaked out by myself because I'm like, how can I be such a different like person from like hours ago?
Lili zawsze musi leżeć na poduszkach, Lucky na oparciu i ta kanapa jest ze mną już trzy lata. Nie zmieniałam jej, nic nie robiłam z materiałem i ten materiał jest genialny.
I don't even know what I'm doing. I didn't say I was independent, but I was cool with that.
Jak coś się wyleje, to tylko biorę szmatkę z wodą i to schodzi.
So I got into my dating porn, and that's not everything my thing.
To jest najlepszy materiał. E, nie wiem, jak on się nazywa, napiszcie do Rosanero, jak, jak, jaki mam rodzaj materiału.
And it comes my date, I feel so good, and then I go to another one and I feel all this pressure from like trying really hard to like be the best version of myself, and it just sucks.
Ale on jest w przeróżnych kolorach i jak macie dzieci, zwierzęta, to to jest top, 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 top. Tu cały czas są dziewczyny i zobaczcie, nic się nie dzieje. To jest tak specjalnie.
God, I'm just, I'm so fucked, like, fucked up.
A kanapa była robiona też na wymiar, bo chciałam gigantyczną, w nienormalnych rozmiarach.